Opowiem Wam krótko historię o oddychaniu ustami, której wolałbym tak naprawdę nie doświadczać, ale ona skończyła się dobrze i wyszła naprawdę na wiele, wiele plusów w moim życiu. I zaczęło się wszystko w dzieciństwie. Tak jak prawdopodobnie wielu tutaj z nas, oddychałem chronicznie, permanentnie ustami. Pamiętam, że moja babcia, moi rodzice zauważyli to i nawet ciągali mnie do laryngologów. Natomiast nikt mi nie był w stanie pomóc. W późniejszym okresie życia miałem zabiegi typu septoplastyka, konchoplastyka, czyszczenie zatok, nie wiem jak się nazywa ten zabieg, usuwanie stanów zapalnych. Nic nigdy nie pomogło. I strasznie się męczyłem. To z biegiem lat, jak taka kula śniegowa, coraz bardziej się to rozpędzało w tę negatywną stronę i coraz więcej symptomów, problemów ze zdrowiem mi przybywało. I to były bóle głowy, zapalenie gardła, bóle tutaj wszędzie generalnie, w klatce piersiowej nawet, co by sugerowało w ogóle jakieś problemy z sercem prawdopodobnie. No i wszystko, co związane z oddychaniem ustami. Naliczyłem 28 problemów, w tym problemy takie społeczne, bo człowiek się czuje po prostu, nie ma ochoty się angażować, prawda, jak się jest chronicznie zmęczony. No i teraz fast forward, w skrócie. Spadła mi z nieba książka. Tam było coś jeszcze pomiędzy wcześniej, co może spowodowało, że ta książka mnie znalazła. Natomiast jakby sednem sprawy jest to, że książka Butejki, która zresztą tutaj jest też na sprzedaż, taka reklama można powiedzieć, ale tak było. Ania tłumaczyłaś tę książkę, jak oddychać poprawnie, jak oddychać zdrowo. I tam jest taka rodzina uśmiechnięta. I ja ją znalazłem na Legimi. Ja pamiętam, miałem subskrypcję. Legimi to jest taka platforma z e-bookami. Ja strasznie byłem na nią wkurzony, bo nic tam fajnego nie ma. I mi się kończy ta subskrypcja i ja sobie tak mówię, dobra, znajdę ostatnią książkę <laughs> i już więcej tam nie zasubskrybuję. I to była ta książka. I ona zmieniła moje życie. Także Aniu, ja po prostu aż czuję gęsią skórkę. Dziękuję po prostu z całego serca, bo to zaczęła się lawina po prostu pozytywnych rzeczy w moim życiu i byłem w stanie odetkać mój nos. Wiadomo, to nie było super od razu może na 100%, natomiast pierwszego dnia już czułem różnicę, że coś tam się dzieje, odtyka. I po 6 miesiącach praktyki codziennej ćwiczeń Butejko udało mi się przestawić zupełnie na oddychanie nosem. I to było mniej więcej 2,5, może 3, teraz już nie wiem dokładnie kiedy, 3 lata temu. Ja już wiedziałem wtedy, że ja wyląduję na kursie Butejki, na którym wylądowałem w końcu w Krakowie 2 tygodnie temu. No i taka to historia. Natomiast jeszcze jedna rzecz, która jest z tym związana.
Ta cała historia mnie naprowadziła na fajny projekt. Ponieważ z wykształcenia jestem po Polibudzie, umiem programować, chociaż nie jestem praktykujący, napisałem sobie taką aplikację na telefon, która po prostu śledziła moje oddychanie w nocy, bo ja jak byłem w trakcie tych ćwiczeń Butejko, to okej, w ciągu dnia już się przestawiłem, natomiast w nocy nie wiedziałem, co się dzieje z moim oddychaniem. To było jakby najważniejsze pytanie. Co jest z moim oddechem, kiedy śpię? No i ta aplikacja liczyła moje wydechy przez usta. No i ta aplikacja okazała się prototypem przyszłego produktu i to się okazał pomysł na startup, na biznes. I to jest to, czym się teraz zajmuję. I tutaj mamy poster Respire Labs, tak się nazywa startup. W skrócie. Mamy zespół już, dostaliśmy dotację, od stycznia będzie na tym projekcie pracowało 7 deweloperów plus 4 osoby, w sensie założyciele, plus zespół deweloperów. Odpalamy apkę w pierwszej połowie 2026 i do tego będzie urządzenie typu wearable. To będzie taśma na usta rozszerzona o sensory, czyli będziemy w stanie mierzyć oddech i bardzo dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć się, co się dzieje z naszym oddychaniem podczas snu.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Right.